Dariusz Zalewski, pracuję w Instytucie Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego, jestem adiunktem w Zakładzie Socjologii Problemów Społecznych i Planowania Społecznego. Zajmuję się między innymi instytucjami państwa opiekuńczego, administracji publicznej, dialogu społecznego. To trochę jak ze społeczeństwem obywatelskim, o którym każdy socjolog czy student socjologii musiał coś w ramach swojej aktywności nie tylko usłyszeć, ale też i powiedzieć. Z tą gospodarką społeczną, gospodarką rynkową mam wrażenie, że jest podobnie. Myślę, że renesans tegoż, tegoż pojęcia i, i aktywności, którą to pojęcie ma opisywać, jest związane z funduszami unijnymi po prostu. Sporo jest pieniędzy przeznaczanych na zakładanie rozmaitych przedsiębiorstw, które spełniają takie cechy definicyjne tejże społecznej gospodarki rynkowej. Sporo projektów, które są przeznaczane na upowszechnianie tegoż typu aktywności. Jest sporo instytucji, które zajmują się propagowaniem właśnie tej idei społecznej gospodarki rynkowej. No i każdy, kto się tym chociaż trochę zajmuje, no musi, tym, musi się z tym zetknąć. Natomiast myślę sobie, że czy nie bez kozery wymieniłem ten termin społeczeństwo obywatelskie, bo myślę, że ta społeczna gospodarka rynkowa jest takim dosyć słabo opisanym tak naprawdę i słabo zanalizowanym segmentem polskiej gospodarki. Jest wiele, znacznie więcej wieloznaczności niż jednoznaczności, podobnie jak z owym mitycznym społeczeństwem obywatelskim. Wszyscy o tym mówią. Zakłada pewnie się, bo nie sądzę, żeby była pewność, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. Natomiast wielość tych rozmait- rozmaitych wieloznaczności sprawia, iż jeśli by bardzo poważnie zacząć dyskutować o tym, czym ta społeczna gospodarka jest, to wcale nie mam pewności, że łatwo doszlibyśmy do, do konsensusu.
Stąd myślę sobie, i to mówię jako człowiek praktykujący w zawodzie, że z jednej strony jest to bardzo interesujący obszar do badania, no chociażby dlatego, że jest właśnie aż tak wiele wieloznaczności, wbrew pozorom, a z drugiej strony dlatego, iż jest to obszar no, słabo badany po prostu. A ponieważ on angażuje jakichś ludzi, zarówno tych, którzy próbują to jakoś opisywać, ale myślę, że takich rzetelnych analiz to zbyt wiele przynajmniej w Polsce nie ma, ja przynajmniej takowych, takowych nie znam. No a z drugiej strony, że angażuje jakąś część praktyków życia społecznego czy też gospodarczego. Natomiast jakbyśmy zaczęli próbować definiować tę gospodarkę społeczną, gospodarkę rynkową i chcieli pokazać, czym ona miałaby się różnić od tej, od tej niespołecznej gospodarki, czyli po prostu gospodarki rynkowej, to szczerze mówiąc wcale nie jestem pewny, czy tak łatwo byśmy znaleźli takie bardzo ewidentne zróżnicowania między jednym a drugim segmentem aktywności. No, zakłada się, że ta społeczna, ten przymiotnik społeczna oznacza tyle, iż działalność nastawiona na generowanie zysku jest jakoś moderowana poprzez e, społeczne funkcje, jakie te przedsiębiorstwa gospodarki społecznej, gospodarki rynkowej powinny pełnić. A zatem jest to taka gospodarka rynkowa jednocześnie nastawiona na, na wsparcie tych wszystkich, którzy w tej stricto gospodarce rynkowej nie są w stanie sobie dać rady. A zatem jest to taka gospodarka rynkowa, gdzie zawiesza się pewne wymogi dotyczące, dotyczące no takiej, no takiej brutalnej konkurencji. Innymi słowy, osoby, które nie są w stanie konkurować na tym pierwszym rynku, tak to powiedzmy nazwijmy, czyli na tej gospodarce rynkowej, dzięki zawieszeniu jakichś rozmaitych wymogów dotyczących na przykład mniejszych wymagań odnośnie kwalifikacji, efektywności i czegoś tam jeszcze, będą w stanie jakoś zakorzenić się na tymże rynku pracy i dawać sobie radę, zarówno z pożytkiem dla siebie, no jak i dla, z pożytkiem dla ogółu, no bo będą coś produkować, będą płacić podatki, a zatem korzyść będzie taka właśnie, taka właśnie dwustronna.
No i teraz należałoby przejść pewnie od takich założeń do empirii i pokazać, i tu właśnie brakuje w moim przekonaniu takich porządnych badań, w ramach których można by pokazać, jak w tejże empirycznie uchwytnej rzeczywistości te przedsiębiorstwa społecznej gospodarki rynkowej funkcjonują. Czy one dają sobie radę? W jakich warunkach dają sobie radę, a w jakich sobie warunkach nie dają rady? Czy możliwe jest funkcjonowanie takich przedsiębiorstw społecznej gospodarki rynkowej bez jakiegoś zewnętrznego finansowania? Na przykład, czy spółdzielnie socjalne, które są jednym z elementów takiej społecznej gospodarki rynkowej, są w stanie funkcjonować bez zewnętrznego wsparcia, na przykład ze strony instytucji unijnych, czy też, czy też unijnych, unijnych środków. Ja w oparciu o tę wiedzę, którą, którą posiadam, ona jest pewnie niekompletna, bardzo wyrywkowa, ale oparta o jakieś, o jakieś badania, nie mające, nie mające charakteru badań reprezentatywnych dla całego tego sektora, śmiem twierdzić, że, że te przedsiębiorstwa tejże społecznej gospodarki rynkowej, czy też tworzące tę społeczną gospodarkę rynkową, one funkcjonują o tyle, o ile istnieją właśnie takie zewnętrzne źródła wsparcia. Relacje długu publicznego do P K B nie mówią wszystkiego. Japonia ma zdecydowanie większą relację zadłużenia publicznego do P K B i o ile się nie mylę, chyba największą na świecie. Ale to nie musi oznaczać, że kryzys w Japonii jest znacznie głębszy aniżeli w Polsce. No trochę się sprawa skomplikowała z tą Japonią ze względu na, na trzęsienie ziemi. Pytanie jest, jeśli mówimy o kryzysie, którego wskaźnikiem jest, jest dług publiczny, czy też jednym z wskaźników, no to musimy zawsze pamiętać, jaka jest zdolność poszczególnych państw do, do spłaty owego zadłużenia. Japonia ma bardzo wysoki dług publiczny, ale jednocześnie bardzo stosunkowo dużo oszczędności, więc Japończycy są w stanie ten kryzys spłacać w ramach swoich wewnętrznych, wewnętrznych źródeł finansowania, inaczej niż Grecja, która nie jest w stanie tego uczynić i musi szukać pieniędzy zwyczajnie na zewnątrz, wysprzedając swoje rozmaite rodowe srebra. Z Polską jest tak.
Zadłużenie publiczne, czy też dług publiczny w Polsce, i to wszyscy wiedzą, jest relatywnie wysoki. To jest być może kwestią czasu, kiedy sięgniemy tegoż konstytucyjnego progu dwóch trzecich, trzech piątych bodajże P K B. Pytanie jest takie, jakie możliwości mamy my jako państwo, jako gospodarka może inaczej, do tego, ażeby w miarę bezpiecznie wychodzić z naszego zadłużenia, tak, ażeby no, nie dokonywały się, żeby nie, nie odbywało się to kosztem rozmaitych społecznych grup, w konsekwencji wywoływaniu rozmaitych społecznych napięć. I tutaj widzę pewien, pewien kłopot. Ten kłopot, generalnie rzecz biorąc, lokowałbym w sferze politycznej. Nieszczęście Polski w moim przekonaniu polega na tym, nie na tym, że nasza gospodarka jest w jakimś opłakanym stanie na tle innych państw. Ona nie jest w dobrym stanie, w moim przekonaniu. Natomiast znacznie większym kłopotem jest to, że mamy w tej chwili tak naprawdę deficyt politycznego przywództwa, nierozumianego w kategoriach jednostkowych, tylko raczej w kategoriach partii, ugrupowań, które odważnie chciałyby zająć się zmianami w systemie gospodarczym oraz zmianami w no, systemach, które ten, ten system gospodarczy jakoś obciążają. Co w Polsce generalnie rzecz biorąc wydaje się należałoby dosyć szybko zrobić? No, przede wszystkim należałoby dokonać zmian, które na przykład w systemach emerytalnych, które by nie tylko sprzyjały, odciążałyby wydatki państwowe, ale także jak w jakimś stopniu czyniłyby zadość no, takiej no, zasadzie sprawiedliwości w takim najbardziej elementarnym rozumieniu. Nie ma żadnego uzasadnienia ani merytoryczne, ani merytorycznego, ani, no, ani właśnie mieszczącego się w dyskursie o o społecznej sprawiedliwości, aby utrzymywać system uprzywilejowanych emerytur dla służb mundurowych, znaczy uprzywilejowanych na zasadach, które, które funkcjonują obecnie. Nie ma żadnego merytorycznego uzasadnienia, żeby trzydziestopięcioletni funkcjonariusz jakiejkolwiek służby mundurowej przechodził na, na emeryturę, nawet jeśli ta emerytura nie jest jakoś zbyt wysoka. Nie ma najmniejszego merytorycznego uzasadnienia, ani też uzasadnienia, które mieściłoby się właśnie w kategoriach dyskusji, w kategoriach sprawiedliwości, żeby przedsiębiorca mieszkający na wsi, żyjący ze swojego przedsiębiorstwa rolnego, mający dochody, załóżmy w skali roku milion czy też więcej, płacił do systemu emerytalnego mniej aniżeli szewc, krawiec czy fryzjerka. I właściwie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, jak jest, i wszyscy właściwie wiedzą, że to należałoby zmienić. Natomiast kryzys przywództwa no właśnie polega na tym, w tym przypadku, że ze względu na rozmaite interesy, bardzo krótkowzrocznie rozumiane, nikt tego przez cztery lata nie zmienił i nie zmieni. Jakimi rezerwami dysponuje Polska, żeby móc zwiększać swój produkt krajowy brutto, na przykład gdzieś na poziomie jakichś pięciu do sześciu procent P K B rocznie, w dłuższej perspektywie czasu? Europa, Europa dochodząc do swojego, czy świat w ogóle powojenny dochodząc do swojego dobrobytu, ten produkt krajowy brutto rocznie właśnie na poziomie gdzieś przeciętnie cztery i pół do pięciu procent zwiększali przez lat trzydzieści. A Japończycy mieli nawet w granicach dziesięć procent wzrostu P K B. Nam też potrzeba tych pięciu, sześciu minimum przez lat kilkadziesiąt. Pytanie jest takie, które możemy sobie postawić. Jakie są możliwości naszej gospodarki? Gdzie mamy szukać tegoż optymizmu? Ja jego nie widzę. Więc diagnoza jest taka. Mamy do czynienia z kryzysem i to nie ulega najmniejszych wątpliwości. Mamy do czynienia z rozmaitymi zaniechaniami, a zaniechania oznaczają, że kryzys się będzie pogłębiał. I po trzecie, nie widzę żadnych tak naprawdę źródeł czy też rezerw, w ramach których można by wygenerować no właśnie ten ekstra dochód, który później trzeba by jeszcze odpowiednio, odpowiednio e, podzielić.